Nadpisywanie wspomnień. Witam. Dzisiaj powiem Ci o tym, jak dużo łatwiej zapomnisz o byłej dziewczynie. I metoda ta polega na nadpisywaniu wspomnień. Zacznijmy od początku. Wyobraź sobie, że byłeś w relacji z dziewczyną i zabierałeś tą dziewczynę gdzieś tam od pierwszego spotkania w jakieś miejsca. Niech to będzie jakaś pierwsza ławka w parku, pierwsza kawiarnia, pierwsze jakieś jezioro i zobacz, w twojej głowie tworzą się wspomnienia. Wspomnienia dosyć przyjemne, rozumiesz? Przyjemne, mózg po prostu zapisuje w głowie te wspomnienia i za każdym razem, gdy pojedziesz tam, będzie ci się przypominało to, co zrobiłeś tutaj z jaką osobą. I teraz zobacz, wyobraź sobie, że pojechałeś nad morze z dziewczyną, byłeś tam 3 dni, był fantastyczny czas, może pojechałeś gdzieś tam do Paryża, może pojechałeś gdzieś do Madrytu, może gdzieś tam na inny kontynent i już nie jesteś z tą dziewczyną, rozumiesz? Już nie jesteś z tą dziewczyną. I teraz trudno ci zapomnieć, trudno ci zapomnieć, być może masz już nową dziewczynę, ale wciąż gdzieś tam słyszysz w piosenkach może jakiś, może gdzieś tam oglądasz jakiś filmik i mówią przykładowo o Paryżu, no i automatycznie mózg, gdy słyszy słowo Paryż, odtwarza pewne bodźce, no nie? Mózg ogólnie ma prostą konstrukcję działania, on po prostu, jakby to powiedzieć, słysząc słowo Paryż, to odpalają mu się rzeczy, które przykładowo w Paryżu robił i tak dalej, i tak dalej, rozumiesz? To jest bardzo prosty mechanizm. I w momencie, gdy ty jesteś z nową dziewczyną i siedzisz z nią w domu, no to oczywistym jest to, że gdzieś tam na słowo Paryż, wrócą ci wspomnienia. Wspomnienia, które będą blokowały cię w rozwinięciu aktualnej relacji, rozumiesz? Aktualnej relacji. Być może mieszkałeś z dziewczyną w jakimś miejscu i ona odeszła, wyprowadziła się, a ty dalej siedzisz w tym miejscu. I to miejsce może powodować, że nie możesz otworzyć się na nowe dziewczyny, bo wracając do tego domu, wspominasz, może jej łyżki jakieś leżą, może jej kubek, który nie możesz jakby coś wyrzucić. Zawsze mówiłem, żebyś pozbywał się wszystkich rzeczy, które łączyły cię z byłą kobietą. Naprawdę to jest ważne, bo to jest taki przekaźnik, rozumiesz? To jest taki przekaźnik. Ja wiem, że może to cię boleć, że dziewczyna ci kupiła jakąś drogą bluzę, może jakąś perfumę, no to powiem ci, warto, naprawdę warto zmienić perfumę, pomimo tego, że bardzo gdzieś tam ją lubisz, bo ta perfuma będzie ci zawsze przypominała o tym, że Tą perfumę kupiła ci ta dziewczyna i przez to no, nigdy się nie wyleczysz z byłej dziewczyny. Tak samo jakaś kurtka, tak samo może pokój ona przemalowała. Warto by właśnie zmienić kolor i tak dalej, i tak dalej. Warto by było, nawet jeśli to możliwe, wyprowadzić się, rozumiesz? Wyprowadzić się. Może jeśli dziewczyna jeździła z tobą tym samochodem, to zmienić samochód na inny. Wiesz, o co chodzi. Naprawdę warto jest nadpisywać wspomnienia, nadpisywać, bo zobacz, teraz masz nową dziewczynę, ja tą naprawdę metodę stosuję i jeśli na przykład pojechałem z jakąś dziewczyną do lasu i tam w tym lesie przespałem się z tą dziewczyną i już z nią nie jestem, no to powiem ci tak, ja później z nową dziewczyną jadę w to samo miejsce i robię z nią to samo, by nadpisać moje wspomnienia. Widzisz, dla dziewczyny działa to samo, rozumiesz? U dziewczyn jest to samo. Dlatego czasem, gdy wchodzisz do jakiegoś marketu, gdy jesteś w jakimś miejscu, ona może nagle powiedzieć coś na głos o swoim byłym, rozumiesz? Bo to miejsce skojarzyło jej się z byłym. Przykładowo może być taka sytuacja, że wchodzisz do jakiegoś tam drogerii i przykładowo, wiadomo, inne miejsce, inne miasto, ale ta sama drogeria, te same korpo, no i przykładowo robisz tam zakupy z dziewczyną, no i mogło jej się gdzieś tam nagle odtworzyć wspomnienie, że no tutaj w takiej samej drogerii była z byłym gdzieś tam chłopakiem, no i on ubrał okulary, wiesz, o co chodzi, ubrał okulary na przymiarkę i o nich zapomniał i wyszedł w nich, no nie? I wyszedł w nich i przykładowo nikt nie zwrócił na to uwagi i po prostu śmiali się, bo założył okulary i tak dalej i wyszedł i nikt się nawet nie połapał i ona może później gdzieś tam wspominać to, wiesz? I ona może to później wspominać, dlatego jeśli spotykasz się z dziewczyną z dużym przebiegiem, to takich sytuacji, gdzie słyszysz takie historie, będzie bardzo dużo, dlatego znowu tutaj powiem, żebyś wybierał kobietę, która nie miała żadnych facetów, bo wtedy ty generujesz w niej wszystkie wspomnienia, wszystkie chwile. Rozumiesz? Jeśli zabierasz dziewczynę nad morze, kurde, dupa dzwoni, muszę odebrać. Dobra, odbieram od razu, bo nie jestem burakiem. <laughs> No nie, no trzeba było coś tam druknąć, więc no problemo. No i wracając do tych wspomnień, właśnie to jest to, że jeśli masz dziewczynę, która ma, jakby to powiedzieć, czystą pamięć, rozumiesz, czystą pamięć, tam nic nie musisz nadpisywać, ty tam tworzysz tak naprawdę waszą wspólną relację. Dlatego tak często, jeśli ty zabierasz dziewczynę w fajne miejsca, zabierasz dziewczynę w wyjątkowe miejsca, spędzacie fajnie czas, dlatego tak późno tej dziewczynie jest o tobie zapomnieć, rozumiesz? Dlatego ja zawsze mówię, żeby zabierać dziewczynę w fajne miejsca, rozumiesz? Cały czas, żeby nie siedzieć w domu, bo siedząc w domu cały czas z dziewczyną, to tych wspomnień nie generujesz, rozumiesz? Generujesz wspomnienia tylko w jednym miejscu. Naprawdę warto, jakby to powiedzieć, jak najwięcej, wiesz, spacerować i tak dalej, bo to wszystko, wiesz, generuje, to wszystko generuje fantastyczne wspomnienia, których ona później, no, nie wyrzuci, rozumiesz? Ona nie wyrzuci, naprawdę. Dlatego widzisz, jak masz taką pierwszą dziewczynę i tak dalej, no to później naprawdę jest jej bardzo ciężko ciebie zostawić, odejść, a nawet jak coś tam się pokłócicie, to ona i tak wraca, bo wspomnienia po prostu nie dają jej żyć, rozumiesz? I widzisz, jedyna metoda też dla ciebie jest taka, żeby to nadpisywać, bo ty też możesz nie zapomnieć nigdy o dziewczynie, bo po prostu z nową dziewczyną siedzisz ciągle w domu, rozumiesz? I warto, mówię, ja na przykład jak gdzieś tam pojechałem z dziewczyną, gdzieś tam nawet za granicę, ale później coś tam nie pykło, to później dziewczynę, jakby powiedzieć, z którą znowu gdzieś tam wszedłem w fajną relację, zabierałem w te same miejsca, naprawdę. Dzięki temu automatycznie nadpisywałem wspomnienia, rozumiesz? I ja już o tamtych dziewczynach, no jakby to powiedzieć, no nie pamiętam, wiesz, bo mi się kojarzy to wszystko z tą aktualną dziewczyną, rozumiesz? Czyli jeśli pojechałem z dziewczyną nad morze, no dajmy na to Kołobrzeg, no nie, plaża i tak dalej, molo, no to później sobie, to już nie chodzi o to, że miesiąc później, nie, to może być nawet kilka lat później, zależy i tak dalej od ciebie, no to jadę tak naprawdę do tego samego miejsca i nadpisuję, rozumiesz? Nadpisuję i tak dalej i później jakby to już o tamtej dziewczynie gdzieś tam nie pamiętam, okej, może być tak, że będę szedł za rączkę i tak dalej, to się będą odpalały w głowie wspomnienia z tamtą dziewczyną i to jest dobre odpalenie, bo to wtedy się nadpisuje, rozumiesz? Czyli mózg, jakby to powiedzieć, no daje ci ostatnie informacje, coś w stylu nie rób tego, bo skasujesz to i tak dalej. Nie, w tym momencie tamto, jakby to powiedzieć, ucieka, a napisujesz tę chwilę z tą aktualną dziewczyną, rozumiesz? I naprawdę może być tak, że Miejsce, w którym siedzisz, jest problemem, przez który nie możesz poznać nowej dziewczyny. Bo na przykład mieszkasz w mieście dziewczyny, przyjechałeś tam i się rozstaliście i ona wyjechała do innego miasta. Widzisz, często jest tak, że dziewczyny też tak nadpisują, bo wyjeżdżają do innego miasta, może do innego kraju, by po prostu nie wracać myślami do tego miejsca. Jak już wróci, to już wróci z facetem, żeby to wszystko nadpisać, no nie? Naprawdę, jeśli ty siedzisz w mieście, w którym mieszkała twoja dziewczyna, ty się do niej wprowadziłeś, wynajmowaliście razem mieszkanie i ona wyjechała, wiesz co chodzi, ona wyjechała, już nieważne gdzie, do innego czy co tam, ale ty siedzisz dalej w tym mieście, w tym mieszkaniu, no to to jest jeden z takich powodów, dla którego ciężko ci wejść ogólnie w nowe relacje, bo masz cały czas, jakby to powiedzieć, czujesz jej obecność w tym domu. Może jej pralka, ona kupiła tą pralkę, może tutaj po prostu ten dywanik to ona, wiesz, o co chodzi. Dlatego to cię trzyma. I nawet jak przyjdzie inna dziewczyna do ciebie, to też możesz mieć takie opory, rozumiesz? Bo będziesz czuł jej oddech na sobie, z tyłu. Naprawdę. Także no, nadpisywanie bardzo, ale to bardzo pomaga, wiesz? Bo widzisz, ja też mam bardzo dużo takich no fajnych wspomnień ze zwykłych wyjść do nawet marketu z dziewczyną. Dzięki temu, no, później jak dziewczyna idzie do tego marketu, to przypomina jej się. No dużo nie będę tutaj wymieniał, bo to są tak specyficzne gdzieś tam sytuacje, po których się aż śmialiśmy, gdzieś tam wiesz, o co chodzi. Ale gdzieś tam mocno, gdzieś tam wbiły się w pamięć, no i później nawet jeśli one są fantastyczne, to biorę gdzieś tam nową dziewczynę do tego samego marketu, już nie musi być w innym mieście, tylko to samo, bo one mniej więcej wszystkie markety danej marki są tak samo ułożone w każdym sklepie. Wiesz, o co chodzi, wchodzisz i każdy jest gdzieś tam jakbyś był, więc mózg, jakby to powiedzieć, no nie musi mieć coś takiego, że a to jest w tym mieście, nie, wchodzisz do tego i on już sobie tam to wszystko wizualizuje i dzięki temu możesz gdzieś tam nadpisywać. Jeśli masz jakiś telefon, przykładowo miałeś iPhone'a, laska ci go kupiła, to zmień sobie na jakiegoś Androida, no nie, i to już też gdzieś tam pozwoli nadpisać to, że teraz korzystasz z innego telefonu, rozumiesz? I wtedy to jest, jakby to powiedzieć, metoda, która pozwoli ci bardzo szybko wyjść z relacji toksycznej z twojej głowy. Rozumiesz? No bo czasem jest tak, że właśnie przez to, że siedzisz w tym samym miejscu, to wspomnienia przychodzą. Wiesz, o co chodzi?
Pojechałeś z dziewczyną do Pragi, wow, wszystko fajnie było super i później się rozstaliście i ty gdzieś tam na słowo Praga, ojejku, ci się przypomina, no poszliśmy tam, poszliśmy na ten mostek i tak dalej, tam sobie tym promem płynęliśmy i tak dalej, i już ci się odpala i widzisz, i ona wraca myślami do ciebie, i ona wraca myślami do ciebie. Naprawdę, czasem nawet warto, ja to mówię, zmienić nawet aplikację, rozumiesz, z której korzystasz. Jak byłeś z tamtą laską, to korzystałeś przykładowo z Face'a, wiesz co chodzi? No to jak już tamtą nie jesteś, no to warto korzystać z nowej, rozumiesz? Ewentualnie jeśli poznasz jakąś tam dziewczyną, to nadpisać to z nową dziewczyną, rozumiesz? Po prostu, bo szybciej, rozumiesz? To jest szybciej. Szybciej wtedy wychodzisz z tego stanu, no nie? Bo to naprawdę mózg nadpisuje, że ja po prostu no miałem taką sytuację, że w ciągu 2 lat, no co roku byłem w jakimś tam fajnym miejscu, ale z inną dziewczyną. I ja na przykład nie pamiętam za bardzo, co robiłem z tą pierwszą, tylko bardziej z tą drugą. No to zostało nadpisane, rozumiesz? Nie kojarzę. Nie kojarzę, tak? Po prostu to byłem w tych samych miejscach i ten identyczny. Nawet potrafiłem iść do tej samej restauracji, wiesz, słuchaj, żeby to nadpisać, no nie? To jest takie, widzicie, to jest takie, jakby to powiedzieć, jakbyśmy żyli w jakimś po prostu programie, no nie? Że ty nadpisujesz, ale uwierz mi, że to działa. Naprawdę, że to działa, bo wtedy no mózg, jakby to powiedzieć, już zamienia wszystko, no nie? Zamienia i później nawet ci się nie będzie gdzieś tam coś myliło, no nie? Także nawet jeśli dziewczyna, no jak też takie hardkorowe zdarzenie, nawet jeśli dziewczyna miała jakiegoś tam chłopaka, przykładowo w Warszawie, to warto jest pojechać do Warszawy z tą dziewczyną, troszkę tam ponocować, wiesz o co chodzi, chociaż kilka dni, bo jej się to wtedy fajnie nadpisze. Rozumiesz? To jej się fajnie nadpisze. Naprawdę. Także bardzo prosta metoda, którą gdzieś tam sam osobiście stosuję, by po prostu wyleczyć się z no, toksycznych gdzieś tam dziewczyn, które po prostu no, zamąciły mi w głowie, no nie? Naprawdę.